Cześć, witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale w kolejnym pozwie przeciwko Diddiemu. Słuchajcie, rozprawa zbliża się ogromnymi krokami już w przyszłym miesiącu, a tych pozwów jest coraz, coraz więcej. Wszystkie pozwy są do siebie bardzo podobne, ale dzisiaj, moi drodzy, w pozwie przeczytamy imiona, wymienione imiona osób, które podobno mogą zeznawać jako świadkowie. Więc przechodzimy już bez zbędnego wstępu. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w sprawie Diddiego, odsyłam Was do mojej playlisty wszystkich filmów, jest ich tam naprawdę bardzo dużo. No i jeszcze przez jakiś czas to będzie temat na moim kanale, ze względu na to, że no już zaraz rozprawa. Jestem ciekawa, czy faktycznie się odbędzie tak, jak planowo ma się odbyć w maju, no i jak to wszystko będzie wyglądało. A wiecie, co jeszcze będzie miało miejsce w maju? Wydarzenie Kryminalne Miasto, na którym się pojawię. I nie mogę się doczekać, żeby z wami się spotkać. Będę tam na panelu. Jest możliwość kupienia biletu na cały dzień, ale są też dodatkowe bilety na takie bardziej kameralne spotkanie ze mną, więc dajcie mi koniecznie znać, z kim się widzę. Linki macie wszystkie w opisie. Jestem mega podekscytowana, nie byłam w Polsce parę lat i bardzo się cieszę, że mogę powrócić. I jeszcze w ogóle do Wrocławia, w którym chyba nigdy nie byłam i to jeszcze na takie super wydarzenie, więc dla wszystkich moich tutaj crime nerdów i osób, które uwielbiają tematykę kryminalną, zapraszam Was serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia. Nowy pozew został złożony przez mieszkańca Florydy Josepha Manzaro. Już widzimy różnicę, ponieważ mężczyzna podaje swoje imię i nazwisko, a nie pozostaje anonimowy jak większość osób, która złożyła swoje pozwy. Pozywa on Seana Combsa, Erika Mayjosi, Brendana Paula, który podobno jest dealerem narkotyków Diddiego, Emilio Estefana, męża popularnej piosenkarki, oraz Adli English, która wcześniej złożyła pozew przeciwko Diddiemu. No i przechodzimy już od razu do dokumentu. Powód twierdzi, że został odurzony narkotykami oraz przewieziony wbrew swej woli i okaleczony seksualnie. Miało to miejsce w 2015 roku i wszystko było koordynowane oraz wspierane przez pozwanych. Groźby, manipulacje, ukrywanie faktów i psychologiczny przymus trwał przez lata. Na początku kwietnia 2015 roku około godziny 17:30 powód przybył do swojego miejsca zamieszkania przy 424 Valley Forge Road w West Palm Beach na Florydzie. Podczas otwierania drzwi poczuł na ręce tłustą substancję przypominającą wazelinę. Wszedł do domu i próbował umyć ręce. I nagle stracił przytomność. Po odzyskaniu przytomności znajdował się na tylnym siedzeniu poruszającego się pojazdu prowadzonego przez pozwanego Erika oraz Bonnie Riviera. Przed kolejną utratą przytomności usłyszał, jak Riviera mówi: on się budzi, co mam zrobić? Mam go znokautować? Na co Erik odpowiedział: nie, nie dotykaj go, spokojnie. Zaraz znowu zaśnie, dałem mu dużo skopolaminy. Po odzyskaniu świadomości powód znajdował się w rezydencji Erika w Deerfield Beach na Florydzie, gdzie był przetrzymywany siłą. Był świadkiem dostarczenia 2 kg narkotyków, kokainy oraz metamfetaminy które przyjął Eric. Brendan Paul siedział w pobliżu z kaskiem motocyklowym na kolanach i wydawał się być zdenerwowany. Po zakończeniu transakcji narkotyki zostały umieszczone w jego plecaku. Przed wyjściem Brendan oświadczył, że Diddy chce, aby powód został zabrany na imprezę Freak Off. Przypominam, że imprezy Freak Off to są właśnie imprezy organizowane przez Diddy'ego, on sam takie nazywał i to właśnie na nich dochodziło do wykorzystywania, do odurzania i do tych wszystkich strasznych rzeczy. Po przybyciu na miejsce przy One Star Island Drive w Miami wszyscy pasażerowie musieli pokazać dokument tożsamości. Powód został obudzony ze stanu odurzenia w celu identyfikacji. Pozwany Eric poinformował ochronę, że uczestniczą w imprezie w rezydencji Estefanu. Wspomniał, że tego wieczoru odbywały się też urodziny Christiana, syna Diddy'ego. Po północy powód został wciągnięty tylnym wejściem do rezydencji Estefanów. W środku Gloria Estefan, widząc stan powoda, wpadła w panikę i krzyknęła: wezwijcie karetkę. Jednak Emilio szybko ją uciszył i odciągnął w tłum. W tym momencie powód zauważył Jamesa Lebrona, ubranego w biały ręcznik, brązowe klapki i niosącego kosmetyczkę. Przechodził korytarzem. Widząc powoda, powiedział: lepiej zróbcie coś z tym. Powód został następnie przejęty przez Adrię English, która przedstawiała się jako osobista asystentka seksualna Diddy'ego i poprzez ukryty tunel łączący rezydencję Estefanów z posiadłością Diddy'ego został przetransportowany do kolejnego budynku. Chwila na mój prywatny komentarz i zachęcam Was też do dyskusji w komentarzach, ale to jest, słuchajcie, pierwszy raz, kiedy słyszymy o tunelach w pozwie. Ja o tym zrobiłam cały odcinek. Są takie podejrzenia, że takie tunele mają miejsce, ponieważ tunele pod Los Angeles to jest coś, o czym wszyscy wiedzą, że istnieje. No ale tutaj podobno podobno istnieje tunel, który faktycznie łączy posiadłości celebrytów. Po częściowym odzyskaniu przytomności powód znalazł się w dużej przestrzeni imprezowej. Według jego wiedzy było to przyjęcie urodzinowe syna Diddy'ego. Jay-Z i Beyoncé siedzieli w pomieszczeniu. Widząc powoda, Beyoncé zapytała: co to ma być? Dlaczego półnagi, biały facet w masce stoi przede mną? Eric odpowiedział: Diddy chce, żeby zobaczył, co robimy takim kapusiom. To część jego kary. Nie wiem, czy dobrze przetłumaczyłam tutaj słowo kapuś. Tutaj chodzi o słowo snitch, czyli osoba, która wygadała się komuś na coś, tak? Więc no tutaj mam kapuś, ale czy to faktycznie oznacza to, o co nam tutaj chodzi? Przejdźmy dalej, ale zapraszam was do powiedzenia, jak taka osoba się nazywa, bo po angielsku jest takie stwierdzenie snitches get stitches. I to jest taki rym oznaczający, że właśnie osoba, która wygada się, że coś zrobiliście, no to musi zapłacić za to. Powód został zmuszony do przejścia przez wiele pomieszczeń, gdzie był wyśmiewany i poniżany przez gości. Diddy wydał bezpośrednie polecenie jego degradacji, mówiąc: dowiesz się dziś, co robimy takim kapusiom, rozbierzcie go. Powód został rozebrany i umieszczony pod prysznicem, gdzie dwie niezidentyfikowane kobiety umyły go siłą, podczas gdy Eric i Bonnie Rivera się przyglądali. Następnie powód został przebrany w skąpe stringi i czarną skórzaną maskę z gumowym kneblem, który został wciśnięty do jego ust i zasunięty zamkiem. Do maski przymocowano zamykane urządzenie erotyczne wystające z jego ust. Powód był zmuszany do upokarzających i niekonsensualnych aktów seksualnych.
Z wykorzystaniem tej maski i gadżetu erotycznego na dużej czarnej pufie, aż do ponownej utraty przytomności. Po częściowym odzyskaniu świadomości powód znajdował się w zamkniętym, małym, ciemnym pomieszczeniu, leżąc na czarnej skórzanej kanapie, aż do momentu, gdy weszli Adria i Eric. Ubrali go i przygotowali do transportu poza posesję. Będąc półprzytomny, mężczyzna pamięta, że spotkał Jacoba Arabo, który powiedział: co to jest? Co się dzieje z tym facetem? Dlaczego stoi przede mną z przyrodzeniem przypiętym do twarzy? Eric odpowiedział: to tylko kapuś. Uczymy go małej lekcji. Pozwany Emilio zainterweniował, nakazując usunąć powoda z pola widzenia Jacoba. Gloria Estefan ponownie błagała, by wezwać karetkę, jednak Emilio ją uciszył i wepchnął z powrotem w tłum. Podczas opuszczania wydarzenia powód usłyszał, jak Diddy pyta Erika: załatwisz go, prawda? Na co Erik odpowiedział: tak, zajmę się tym. Po tak zwanym freak-offie powód wrócił do tak zwanego domu gangu, gdzie został brutalnie pobity i pozostawiony na pewną śmierć w swoim mieszkaniu. Gdy jeden z członków gangu zapytał później, jak powód został utrzymany w stanie nieprzytomności, Erik odpowiedział: ksylazyna i trank. W wyniku celowych działań przemocy ze strony pozwanych powód doznał katastrofalnych obrażeń fizycznych, w tym poważnych urazów wewnętrznych, trwałego uszkodzenia okolic pachwiny, okaleczenia narządów płciowych oraz wielu przepuklin pachwinowych. Te zmieniające życie obrażenia zostały szeroko udokumentowane przez badania lekarskie, w tym urologiczne i chirurgiczne. W kolejnych latach po ataku pozwany Eric prowadził ciągłą kampanię nękania wobec powoda, publicznie grożąc mu śmiercią, obwiniając go o samobójstwo Bonnie Riviery oraz grożąc porwaniem jego małoletniego syna. Wszystko po to, by zastraszyć powoda i zmusić go do milczenia. Nagrania z monitoringu oraz oficjalne raporty policyjne potwierdzają wielokrotne próby nielegalnego zbliżania się Erika do miejsca zamieszkania powoda. Dodatkowo w alejce przy mieszkaniu powoda widziano mężczyznę o imieniu Sigfredo Garcia, płatnego zabójcę, który obecnie odsiaduje dożywocie za inne morderstwo. Złożono raport policyjny potwierdzający to zdarzenie, w którym jeden ze wspólników Erika został uchwycony na kamerach monitoringu w okolicach mieszkania powoda, co jest kolejnym dowodem na skoordynowaną kampanię zastraszania. Pozwana Adria aktywnie utrudniała powodowi możliwość dochodzenia sprawiedliwości poprzez manipulowanie dowodami, ingerencję w postępowania prawne oraz spiskowanie w celu ukrycia popełnionych wobec niego przestępstw. Działania pozwanych, obejmujące przymus, utrudnianie postępowania, groźby i ciągłe zastraszanie, trwały co najmniej do 2021 roku, co wskazuje na wyraźny wzorzec nadużyć, który skutecznie zawiesił bieg przedawnienia zgodnie z prawem federalnym i stanowym. Powód zgromadził obecnie wystarczające dowody, by wszcząć to postępowanie prawne, w tym potwierdzone dokumentacje medyczne, pisemne oświadczenia świadków pod przysięgą oraz dokumenty potwierdzające bezpośrednie zaangażowanie pozwanych w jego odurzenie, wykorzystywanie seksualne i przemoc. Kolejny pozew, bardzo graficznie opisany, Jeżeli te rzeczy naprawdę miały miejsce, to jest to przerażające, że przez tyle, tyle lat wszystkim uchodziło to na sucho. Jestem ciekawa, czy ta sprawa pójdzie do sądu, czy dowiemy się, o co ten mężczyzna był oskarżany, no bo tu wygląda na to, że to w ogóle brzmi jak film, tak? Że on szedł do domu, otwierał swoje drzwi, była jakaś maź na tej klamce i jak mył ręce, to w tej mazi były jakieś narkotyki odurzające, które sprawiły, że stracił przytomność i wtedy został zabrany, porwany tak naprawdę przez pracowników Diddiego do domu Estefanów, gdzie tym tajemniczym tunelem przewieźli go do domu Diddiego i chcieli po prostu go skarcić za to, co zrobił. Więc czy to pójdzie do sądu, czy ludzie będą zeznawać i zaraz do tego przejdziemy, bo oczywiście mamy odpowiedź od strony Jay-Z i innych osób, ale podobno mężczyzna ma wystarczającą ilość dowodów, aby móc po prostu to wszystko razem złożyć. Ten ostatni fragment, gdzie mówią o Adria, która aktywnie utrudniała mu rozpoczęcie tej sprawy, no to oni tutaj piszą o tym, dlatego że minął ten czas, kiedy on by już mógł złożyć te dokumenty. Dlatego jest tutaj taka wymówka, że ona utrudniała ten cały proces, dlatego dopiero teraz to robią. Więc no, jestem ciekawa, jak to dalej pójdzie. I jeżeli chodzi o to, co dalej miało miejsce, to są odpowiedzi niektórych z osób. I mamy najpierw wypowiedź prawnika Jay-Z, Alexa Shapiro, który, przypominam, ostatnio, też jest o tym filmik na moim kanale, udało mu się anulować pozew kobiety, która powiedziała, że została wykorzystana przez Jay-Z. To była ta sprawa, w której kobieta, która ma autyzm i mówi o tym w wywiadzie, pozwała go o wykorzystanie, kiedy miała zaledwie 13 lat, a później powiedziała, że w sumie to jej się niektóre fakty pomyliły i tak dalej, i tak dalej. No odsyłam was do tych filmów, bo Alex Shapiro no, zrobił swoją pracę. Tak naprawdę osoby, tacy celebryci, osoby, które mają taką dużą ilość pieniędzy, no mają najlepszych prawników na świecie i udało się po prostu anulować tę sprawę, więc tutaj przeczytam wam, co powiedział prawnik Jay-Z. Pan Carter nie przebywał w tym czasie na Florydzie, by być świadkiem tego zdarzenia. Uczestniczył w łatwo dostępnych publicznych wydarzeniach, które dowodzą, że nie brał udziału w tym rzekomym incydencie. To kolejna absurdalna sprawa, która podważa zaufanie do naszego systemu sprawiedliwości. Kolejna wypowiedź jest od rzecznika LeBrona Jamesa, który powiedział: to jest w oczywisty sposób fałszywe i nie zasługuje nawet na komentarz. Proste wyszukiwanie w internecie pokazuje, co LeBron robił przez cały kwiecień 2015. Grał w koszykówkę dla Cleveland Cavaliers i nie przebywał w Miami. Mamy też wypowiedzenie od przedstawicieli Glorii i Emilio Estefana. Gloria i Emilio Estefan stanowczo zaprzeczają tym oskarżeniom. Nieruchomość, o której mowa, nigdy nie była ich miejscem zamieszkania. Był to jedynie dom wykorzystywany przez rodzinę. W tej nieruchomości nie odbywały się żadne imprezy w latach 2012 do 2019. Posiadamy wszelką niezbędną dokumentację, by potwierdzić te fakty i pokażemy je sądowi. To jest ciekawe, ponieważ wydaje mi się, że tu nie ma akurat znaczenia, czy to jest nieruchomość ich, czy była używana przez rodzinę, czy wynajmowana. Ciekawe, że nie mówią nic o tych tunelach.
Czyli one może istnieją naprawdę pomiędzy prywatnymi posiadłościami? No ale mamy jeszcze ostatnią wypowiedź od Brendana Paula, czyli tego mężczyzny, który tam miał te narkotyki w swoim plecaku. No i jego prawnik powiedział tak. Czy to jakiś żart prima aprilis? Jeśli ktoś naprawdę złożył taki pozew, to oskarżenia wobec Brendana są w 100% fałszywe i dosłownie niemożliwe. Brendan w tamtym czasie był jeszcze w liceum w Ohio i nigdy w życiu nie postawił stopy w West Palm Beach. Nie wiemy, czy on tam był, czy nie był, ale wydaje mi się, że jeżeli miał do czynienia z narkotykami, z jakąś sprzedażą ich, czy pracą dla Diddiego, no to jeżeli opuścił Ohio, to na pewno było to w jakiś taki, powiedzmy, sekretny sposób, aby nikt nie wiedział, gdzie on jest. No tak mi się wydaje, tak? No wątpię, że gdyby robił coś takiego nielegalnego, to że wstawiałby na Instagrama, że gdzieś tam jest, prawda? Więc no kolejny pozew, okropny. Tak jak powiedziałam wcześniej, jestem ciekawa, czy to też pójdzie do sądu, to będzie wyglądało, no bo czekamy na tą główną rozprawę Diddiego w przyszłym miesiącu, ale do tego dochodzi multum innych. To będzie zdecydowanie jedna z większych rozpraw, jeżeli chodzi o ten rok, a jest ich parę. W sumie wszystkie będą dosyć głośne, tak mi się wydaje, ale ta będzie prawdopodobnie najgłośniejsza ze względu na popkulturę, która ją otacza. Ciekawe jest to, że prawnik Jay-Z nie wspomniał nic o Beyoncé i o tym, że jej tam nie było i z jej strony nie ma jeszcze żadnej odpowiedzi, więc zobaczymy, bo domyślam się, że taka prawdopodobnie się pojawi, chyba że po prostu jej team uważa, że lepiej siedzieć cicho i nic nie mówić. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie kolejnego materiału na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. No i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!